Aśka, Aśka, dlaczego ten? Powiedz mi prosto w oczy, że się nie nadaje, żebym, żebym sobie odszedł. Powiedz mi prosto w oczy, a nie odwracaj się teraz. Powiedz, no. Powiedz, taka mądra jesteś, śmiejecie się, jak jestem, jak tutaj podchikrujecie się ze mnie.
Ale... Tylko mnie nie prowokuj, proszę cię.
Powiedz, nie, ale powiedz mi prosto w oczy. Śmiało, miej odwagę, powiedz mi prosto w oczy.
Ale... Ale nie prowokuj, ja chcę być inna, proszę.
Nie ci nie prowokuję, tylko powiedz mi prosto w oczy, ej. Ej.
Aśka, zostaw go, Aśka, zwariowałaś. Przecież to nie jest metoda, co ty robisz?
Nie, po prostu... Nie lubię agresji. Pewien łysy pan o solidnym karku lubił tani szpan, drogie wódki w barku. Ha, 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 ha. Jeździł B M W i miał dresy w pasy, robił innym kuku dla tak zwanej kasy. Ha, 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 ha. Sprostał zleceniu na rany kłute, cięte, nie siedzi w więzieniu, bo miejsca zajęte. To sobie po prostu zejdę już. Nie będę przeszkadzać przecież.